Oglądacie Państwo Monitor Polvision. Dziś piątek, a więc w studiu Kaja Czytelniczka i Zbyszek Kruczalak, prezentując propozycje czytelnicze na ten weekend i nie tylko. Witaj serdecznie, Zbyszku.
Witam serdecznie, proszę Państwa. Książka niezwykła, zresztą wszystkie książki, które Państwu prezentuję, są niezwykłe, natomiast ta jest o tyle inna od pozostałych, że składa się z 25 różnych biografii, obejmuje ciut ponad 300 stronic, czyli jak łatwo obliczyć około mniej więcej 15 stronic na jedną biografię, więc niedużo. Natomiast zestaw mamy zupełnie niesamowity. Jak Państwo zobaczycie na okładce, mamy nazwiska postaci i ludzi, którzy w swoim życiu dokonali rzeczy zupełnie niesamowite. Jak Państwo widzicie, tytuł Bohaterowie i zdrajcy od razu stawia nam fundamentalne pytanie o to, w jaki sposób do interpretacji przedstawionych życiorysów, biografii czy not biograficznych podchodzić. W podtytule czytamy Polacy w służbach różnych wywiadów i to jest w dużej mierze cały problem, z którym musimy się zmagać, przeglądając tę książkę, ponieważ po pierwsze mamy postaci niezwykle kontrowersyjne, jak z samej okładki Państwo jesteście w stanie przeczytać i zauważyć. Mamy między innymi tutaj postać na przykład pułkownika Ryszarda Kuklińskiego, który ciągle, prawda, dla jednych jest bohaterem, a dla drugich jest zdrajcą, a takich biografii, takich życiorysów w tej książce mamy znacznie więcej. No bo jeśli my mówimy o Polakach w służbach różnych wywiadów, to mówimy oczywiście o agentach, to mówimy oczywiście o tych, którzy pracowali dla różnych tajnych, podziemnych organizacji. No i oczywiście po pierwsze nie wiemy o nich wszystkiego, a po drugie zawsze tego typu prace sprawiają, że mamy do czynienia z sytuacjami no nigdy do końca po pierwsze niewyjaśnionymi, a po drugie takimi, których oceniać nie jesteśmy w stanie, nie możemy i nie powinniśmy, ponieważ nie mamy pojęcia tak naprawdę i w istocie, co powodowało takie, a nie inne zachowania tychże ludzi. Jeśli Państwo przypomnicie sobie na przykład postać Zacharskiego, Mariana Zacharskiego z jego innych książek, bo przecież znane dwie znakomite publikacje, Nazywam się Zacharski, Marian Zacharski, który jest nawiązaniem rzecz jasna do słynnego powiedzenia Jamesa Bonda, ale druga książka, Rosyjska ruletka, to tytuły, które mówią o jego dokonaniach w Stanach Zjednoczonych. Natomiast tutaj, w tej książce okazuje się, że nie do końca to tak wyglądało, jak sam Zacharski o sobie w swoich tekstach pisze. Także o tyle też ciekawy zestaw informacji w Bohaterach i Zdrajcach, ponieważ daje nam trochę inne spojrzenie i trochę inne odejście i dystans do tego wszystkiego, co o tych ludziach wiemy. W książce, jak mówię, 25 różnych biografii, 25 różnych życiorysów znanych i nieznanych ludzi, bo przecież na przykład Izabela Horodecka jest jedną z tych postaci w historii polskiego wywiadu i bohaterek II wojny światowej, których no, część, która się tym okresem w historii naszej interesuje, jest znana, ale dla części jest kompletnie osobą nieznaną, a przecież Horodecka to była ta Izabela od wyroków. Pracowała dla tajnej organizacji Armii Podziemnej AK, która wykonywała wyroki na wszelkiego rodzaju konfidentach, zdrajcach i tych, którzy wykazywali się maksymalną podłością w swoich zachowaniach, czyli po prostu donosili na gestapo, czy też do gestapo na Polaków, na Żydów i byli po prostu konfidentami, bo takie jest słowo chyba najodpowiedniejsze dla tych, których między innymi właśnie Horodecka pomagała likwidować. Trudno uwierzyć, że ta urocza, piękna, wychuchana kobieta organizowała właśnie likwidację największych, najpodlejszych, najobrzydliwszych konfidentów w okresie II wojny światowej. Zresztą Horodecka dożyła sędziwego wieku, chyba żyła dobrze ponad 102 lata. Nie pamiętam dokładnie, ale gdzieś chyba tyle, dobrze ponad 100 lat. W każdym razie całe życie mówiła, że miała jeden defekt swojej osobowości, nigdy się nie bała, a miała się czego bać. Jak Państwo przeczytacie krótką notkę o niej, okazuje się, że sytuacje, z którymi musiała mieć do czynienia, no, przekraczają wyobrażenia normalnego człowieka, a przecież przeżyła i jeszcze długo, długo w Polsce później i komunistycznej, a później wolnej żyła. Jeśli Państwo spojrzycie też na biogram Krystyny Skarbek, osoby bardzo znanej, bo przecież między innymi Nurowska napisała Miłośnicę, to właśnie jest książka o Krystynie Skarbkównie. Skarbkówna, córka hrabiego Skarbka, no, oczywiście z hrabiowskiej rodziny, z arystokratycznej rodziny, też kobieta niezwykłej piękności i wyrafinowania, była ulubioną agentką Churchilla. Churchill uwielbiał Skarbkównę, a ona dokonywała rzeczy zupełnie niewiarygodnych, między innymi we Francji przekabaciła na stronę aliantów cały oddział żołnierzy niemieckich. Zresztą to jest jedno z dokonań, które no, powoduje, że patrzymy na Skarbkównę w zupełnie niesamowity sposób. A jak mówię, mimo że była ulubioną agentką Churchilla, to przecież po wojnie nie miała obywatelstwa brytyjskiego. Jak potoczyły się jej losy? Warto przeczytać, żeby zobaczyć, jak historia często obraca się przeciwko tym, którzy całe życie poświęcili dla na przykład działań jednej grupy politycznej, jednej warstwy politycznej, a później w efekcie różnych zawirowań historycznych znajdują się na marginesie historii. Nie za bardzo wiedzą, co ze sobą robić. Dramatyczne losy, niezwykłe losy, a Skarbkówna, jak mówię, mimo że postać bardzo znana, to jednak ciągle warto o niej czytać i przeglądać jej biogramy, ponieważ ciągle wychodzi coś nowego i ciągle coś nowego na temat Skarbkówny się pojawia.
Podobnie jest z postacią bardzo, bardzo przecież znaną, szczególnie ostatnio, aczkolwiek skazano na zapomnienie przez układ komunistyczny i perelowski. Myślę tutaj o Witoldzie Pileckim. Człowiek, który na własne życzenie, no tego nie jesteśmy do końca pewni, czy to zbieg różnych okoliczności spowodował, że dał się złapać w łapance i przewieziono go do Auschwitz, przewieziono go do obozu w Oświęcimiu, czy też była to jego indywidualna własna decyzja, zresztą nie ma znaczenia. W tymże obozie koncentracyjnym zorganizował siatkę armii podziemnej. Zupełnie no coś niewiarygodnego, coś, co przekracza nasze wyobrażenia o rzeczywistości okresu II wojny światowej. A jak to zorganizował, to jeszcze udało mu się z tego Auschwitz uciec. Uciec, przetrwać wojnę, ale po wojnie zakatowali go oczywiście ubowcy z perelowskiego układu. Także jak Państwo widzicie, historia czasem zatacza zupełnie nieprzewidywalne i przerażające zbiegi okoliczności powodują to, że bohaterowie, którzy całe życie poświęcili dla ratowania, budowania, odtwarzania Polski i kraju, nagle okazują się z bohaterów wrogami, a wszystko to tylko i wyłącznie zależy od kontekstu historycznego. A na koniec omawianych głównych postaci tejże książki, które dla Państwa przygotowałem, to Jerzy Sosnowski. Jerzy Sosnowski to zupełnie postać nie tylko jak z Jamesa Bonda i różnych innych słynnych powieści szpiegowskich, ale coś, co znacznie wykracza poza normę, którą żeśmy przywykli nakładać na szpiega, na agenta, na tego, który pracuje dla tajnych służb. Był to absolutnie super agent. Wyobraźcie sobie Państwo, że był w stanie spowodować, iż bardzo wpływowe, przepiękne i potężne, jeśli chodzi o właśnie kontakty kobiety, Niemki, pracowały dla niego i był w stanie zorganizować wszelkie informacje dotyczące Niemców zbrojących się w okresie przed 1939 przeciwko Polsce, a nakłady na niego przekraczały 1 milion złotych, 2 miliony złotych, przepraszam, wydano na Jerzego Sosnowskiego. Przypominam, że w tym czasie Łoś, superbombowiec, który produkowała Polska, kosztował 500 tysięcy złotych. Dla Sosnowskiego przeznaczono 2 miliony złotych, więc możecie sobie Państwo wyobrazić, jakiej wagi był to agent, ale jego późniejsze losy są drastycznie dramatyczne, dlatego też warto przejrzeć książkę, żeby zobaczyć, jak mówię, jak historia często uśmiecha się z potwornym grymasem dla tych, którzy całe życie poświęcili jej dobru. Książka Bohaterowie i zdrajcy, polecam Państwu, fascynująca lektura 25 różnych postaci. Jak wiadomo, no, bohaterów i zdrajców, ale to już zostawiam Państwa ocenie.